Od zawsze cechowała mnie zdolność do robienia ciężkich, czasami nieoczywistych podań, na przykład takich przez całe boisko, które już każdy myślał, że to nie wpadnie i nagle dolatywało prosto w same ręce i były proste punkty spod kosza, więc to jest akurat rzecz, którą bardzo lubię robić, playmakerować, dawać różne, nawet czasami dziwaczne podanka. Cześć, jestem Zuzia Dropińska.
Nie będę mówił Zuzia, tylko będę mówił Drops albo Dropsik, bo chyba nigdy w życiu nikt do niej po imieniu nie powiedział.
Jak trzymam piłkę do kosza, to po prostu wiem, że jestem we właściwym miejscu. Jak wchodzę na boisko, to wiem, że jestem we właściwym miejscu.
Kto oglądał wywiad, historię o, o Wróblu, to słyszał o kimś, kto jest w Warsaw Basketball od dzieciaka. W tym przypadku jest trochę co innego i myślę, że to też jest ciekawa droga.
W Warsaw Basketball gram od trzech lat. Dwa lata temu zaczęłam swoją przygodę jako junior coach, a od roku już mam swoje dwie grupki jako trenerka.
O tyle, że Drops jest wychowanką innego klubu z Żyrardowa.
Moja przygoda z koszykówką zaczęła się w moim rodzinnym mieście, czyli w Żyrardowie. W drugiej klasie bodajże podstawówki poszłam na takie treningi mini koszykówki. No i trener mnie wyhaczył, później poszłam do klasy sportowej. W Warsaw Basketball znalazłam się po e, uczestnictwie w Draft Campie. Wtedy zgłosiłam się na Ligę Girls League. E, no i później zaczęłam przychodzić na treningi, no i tak już pozostało. Od trzech lat trenuję w Warsaw Basketball.
Zainteresowała się naszym klubem, przyszła do nas na treningi, będąc dopiero w liceum, będąc już uznaną koszykarką, bo już wcześniej w barwach Żyrardowa rywalizowała i zajmowała wysokie miejsca w Mistrzostwach Polski, będąc jedną z kluczowych zawodniczek, była reprezentantką kadry Mazowsza. Drops, jedna z liderek, cały czas nakręca tempo gry, chce wkładać energię w każdej akcji, absolutnie maksymalne zaangażowanie. Często nazywamy ją króliczkiem Duracell'a, bo nigdy jej się ta bateria nie, nie wyczerpuje. Zawsze jest gotowa do tego, żeby jeszcze ruszyć do kontry, jeszcze zagrać jeden na jeden, wywrzeć presję w obronie, pójść na jakiś przechwyt. To jest taki jak gdyby klasyczny playmaker po obu stronach, który chce mieć wpływ na każdą akcję.
A taką rzeczą, która też nie może wyróżniać i którą też bardzo w sobie lubię, jest właśnie już to wcześniej wspomniane tak zwane duracellowanie, bieganie po prostu po całym boisku i robienie wszędzie zamętu. Uwielbiam na przykład zostawić swoją zawodniczkę i pobiec do innej, zrobić przechwyt, wybić piłkę z kozła. Jestem wszędzie, zazwyczaj na boisku. Czasami jest to niedobre, bo kończy się to stratą punktów, ale to jest coś, co chyba mnie najbardziej wyróżnia.
Przychodząc do nas na pierwszy trening, potrafiła bardzo dużo, jeśli chodzi o umiejętności techniczne, jeśli chodzi o to, jak mocno potrafiła kozłować prawą, lewą ręką, to jak potrafiła kończyć, to jak potrafiła podawać. To wszystko już miała opanowane w naprawdę dużym stopniu. Postęp, jaki zrobiła w ciągu ostatnich trzech lat, to przede wszystkim to, co się dzieje w głowie. Zawodniczki, która była trochę wycofana, trochę pasywna, na, ukierunkowana bardzo mocno na bycie rozgrywającą, która organizuje grę dla innych, niekoniecznie sama Atakuje kosz, niekoniecznie sama ściąga pomoc. Teraz gra zupełnie inaczej. Zaczęła dużo więcej podejmować gry jeden na jeden, rozwinęła się bardzo w decyzyjności, kiedy ja chcę zaatakować, kiedy stworzyć zagrożenie. Oddaje więcej rzutów niż kiedyś, nie jest pasywna, nie jest wycofana, jest taką jak gdyby rozgrywającą bardzo agresywną. W każdej akcji obrona musi na nią uważać, w każdej akcji obrona musi myśleć o tym, gdzie ona jest, bo jeśli tylko na chwilę się zdekoncentruje, to czy w grze bez piłki, gdzie znakomicie potrafi podać, ściąć, czy w grze z piłką, gdzie pracowała sobie wiele fajnych zmian tempa, zmian kierunku, umie bardzo fajnie atakować kosz, dostaje się w pole trzech sekund, umie z tego kończyć prawą, lewą ręką i wciąż ma ten gen rozgrywającej, wciąż jak gdyby jej specjalnością jest spenetrować, ściągnąć sobie pomoc, poszukać koleżanki. Bardzo dobrze współpracuje z zawodniczkami wysokimi, uwielbia grać z innymi naszymi czołowymi dziewczynami, takimi jak Hania Tynel, Zosia Chmiel. Jej specjalnością jest to spenetrować mocno kosz, podzielić się do tej ścinającej drugiej zawodniczki. Pod tym względem ogromne postępy zrobiła. Jest jedną z naszych absolutnie czołowych zawodniczek, co pokazuje zarówno w Girls League Elite, jak i pokazywała w rozgrywkach kadry Warsaw Basketball. Jak się spojrzy na to, jak wyglądał jej pierwszy sezon w Girls League, niespełna trzy lata temu, kiedy trochę uczyła się tej naszej koszykówki, tych rzutów oddawała dużo mniej, czy to było pięć czy sześć punktów na mecz w pierwszym sezonie. Dla porównania teraz regularnie mecz w mecz dwadzieścia osiemnaście punktów, po cztery pięć asyst to jest standard, nieraz udaje się tego robić więcej. To wszystko, jaki ona ma wpływ na boisko, nie oddają tego do końca statystyki. Jeden z powodów, dla którego bardzo regularnie trafia do mnie do drużyny w trakcie naszych lig, draft campów, to jest to, z jakim zaangażowaniem, z jakim tempem, z jaką energią ona gra. Wspominałem o tym, że jest prawdziwą rozgrywającą, jest skrajnie zespołowa, szuka tych podań do przodu, uwielbia takie granie w kontrataku, uwielbia granie szybkie. E, za każdym razem, kiedy dostaje piłkę, pierwsze co zrobi, to spojrzy do przodu. Jeśli zobaczy koleżankę, która jest w fajnie ustawionej pozycji, fajnie biega, szuka tego podania. Teraz w tym e, ostatnim sezonie Dream to mi chyba ze trzy razy podchodziła w trakcie któregoś meczu na boku, mówiła: niech trener pogada z tą i z tą, niech ona biega szybciej, bo chce puścić tam pas, nie, nie mamy tego szybkiego ataku, niech ona biegnie szybciej, niech trener <laughs> da sygnał. Na co jej mówię? Ty też daj sygnał oczywiście, bo też jako liderka powinna potrafić robić i coraz lepiej to robi. Była mowa już o wyjeździe chłopaków do Barcelony. Rok wcześniej to my przetarliśmy szlaki, to dziewczyny jako pierwsza ekipa była w Barcelonie, rywalizowała na tym turnieju Euro Youth Basketball Camp.
Wspomnień z Barcelony mam bardzo dużo, <laughs> tak naprawdę. Był to mój jedyny jak dotychczas turniej poza Polską.
Udało się osiągnąć też bardzo fajne wyniki. Zajęliśmy trzecie miejsce, przegrywając tylko z czołową drużyną z Hiszpanii i wicemistrzem Finlandii, wygrywając właśnie w meczu o trzecie miejsce z drużyną, która przyjechała z U S A, z Las Vegas Fire.
Wtedy był nasz taki prime time, bardzo fajnie się wtedy zgrywałyśmy i zdobyłyśmy trzecie miejsce. Ostatniego dnia mieliśmy jakiś tam wolny czas na plaży i razem z chłopakami, z trenerami graliśmy w rugby, puszczanie muzyki, śpiewanie, więc, więc bardzo, bardzo fajnie wspominam ten czas.
Wspominałem o ambicji Dropsa. Dziewczyna ma jak gdyby ogromne możliwości i o tym wie. Bardzo, bardzo jej zależy na tym, żeby wpływać na każdy element meczów. Wiąże się to czasami ze stresem też, wiąże się to też czasami z tym, że jak jest niepowodzenie, to ciężko jest wyjść ze swojej głowy. Pracujemy nad tym i będzie się stawała coraz lepsza. Na przykład tej jej niesamowitej ambicji, niesamowitego zaangażowania, miłości do koszykówki No to jest też jej sytuacja, <laughs> nazwijmy to mieszkaniowa, czyli mówimy tutaj o osobie, która mieszka w Żyrardowie, klasa maturalna, codzienne dojazdy, godzina w pociągu w jedną, godzina w pociągu w drugą, a mimo to był czas na to, żeby poświęcić się dla koszykówki, mimo to była energia na to, żeby tutaj i ja jako zawodniczka pójdę, będę się starała, dam się wszystko, później kończy się trening zawodniczy, idę jeszcze na, na trening trenerski i też z ogromną energią, z ogromnym entuzjazmem, fajnym, pozytywnym podejściem cały czas ciśniemy. Także, także no naprawdę e, wspomniałem Króliczek Duracell'a, e, absolutnie niespożyta energia.
trzy na trzy, no to moim zdaniem jest wyjątkowa odmiana koszykówki. Tutaj się liczy szybkość, kreatywność, też umiejętność grania jeden na jeden. Większa moim zdaniem niż pięć na pięć.
Oprócz rozgrywek pięć na pięć, Drops ma bardzo fajny talent i jej styl grania bardzo fajnie odnajduje się w koszykówce trzy na trzy, która jest taka bardziej zrywna, bardziej dynamiczna momentami niż koszykówka pięć na pięć.
Mi zawsze trener powtarza to, że z moim stylem grania, czyli z króliczkiem Duracell'a, który po prostu znajduje się po wszystkich stronach boiska. Ja uwielbiam sobie tutaj zebrać, od razu wyjść, podać, polatać ogólnie wszędzie, gdzie tylko mogę.
Ona ze swoją błyskotliwością, ze swoim takim szybkim myśleniem, dynamiką, taką chęcią, żeby po prostu w każdej sekundzie cisnąć, wywierać presję na obronę, będąc w ataku, wywierając presję na atak, będąc w obronie. Znakomicie się odnajduje w tej koszykówce.
Z tą dziedziną mam też bardzo dużo fajnych wspomnień. Jeszcze zaczynałam sobie w Żardowie grać. Jak były jakieś zawody Mistrzostwa Mazowsza, to też z dziewczynami tam zdobywałyśmy jakieś pierwsze miejsca. Później W B, no to jeździłyśmy na zawody do Ostrowi Mazowieckiej, czy też W B stworzyło swoją własną ligę trzy na trzy. No i to są ba-, zawsze bardzo fajne wspomnienia.
Do takich sukcesów naszej drużyny można właśnie wymienić między innymi to, że rok temu, czyli kiedy ona miała siedemnaście lat, to udało nam się już zająć czwarte miejsce na całym Mazowszu w kategorii do lat dwudziestu trzech, także rywalizując przeciwko starszym dziewczynom, często dziewczynom, które grają już na poziomie seniorskim w pierwszej, w drugiej lidze. Ona rywalizuje jak równy z równym. Miałem nawet pytanie od trenerki kadry polskiej w koszykówce trzy na trzy o nią. Ona też uwielbia tą formę koszykówki i zawsze czeka na sezon trzy na trzy, na koniec sezonu pięć na pięć, kiedy można pojeździć po turniejach i pograć w tą trochę inną wersję tego sportu.
Jeżeli bym miała zdecydować, czy bym chciała grać do końca życia w koszykówkę pięć na pięć czy trzy na trzy, to bym się mocno wahała, czy nie przerzucić się na trzy na trzy.
Drops ma bardzo fajne czucie do koszykówki, jak prawdziwa rozgrywająca. Będąc na boisku dużo widzi, dużo rozumie. Ja sam jako trener, jak prowadzę mecz, jest w mojej drużynie, to niejednokrotnie sam jej się spytałem, słuchaj, co sądzisz o tym i o tym, co możemy poprawić, co możemy zmienić. Bardzo lubię słuchać tego, co ma do powiedzenia, nawet właśnie tak czysto zawodniczo. Między innymi dlatego, a także przez to, jaką jest pozytywną osobą, ile ma fajnej, pozytywnej energii. Bardzo fajnie sprawdza się już drugi rok w roli trenerki też u nas w Warsaw Basketball. W zeszłym roku czysto jako junior coach, czyli czysto od pomocy, Pracowała z grupami dziewczyn jako asystentka. W tym roku ma też już swoją własną grupę, którą prowadzi samodzielnie.
Tak jak na początku stresowałam się strasznie tymi treningami, zostaniem trenerką, czy mnie dzieciaki polubią, czy w ogóle się w tym odnajdę. Też bardzo się stresowałam prowadzeniem meczów, czy nawet samych treningów. Zrozumiałam to, że to jest po prostu proces i że potrzebuję czasu, żeby się do tego przyzwyczaić, żeby nabrać nowych umiejętności, złapać jakieś doświadczenie.
Jest w stanie fajnie pracować z dziewczynami, łapie z nimi fajny kontakt z młodszymi od siebie zawodniczkami. Jej dziewczyny robią fajne postępy i naprawdę duma rozpiera z tego, jak się rozwija też w tym aspekcie. Oprócz tego, że prowadzi swoją własną grupę, jest też moją asystentką w drużynie kadrowej dziewczyn dwa tysiące jedenaście, która odnosi fajne sukcesy też i naprawdę rewelacyjnie sprawdza się ona. Fajnie się dogrywamy jako sztab trenerski i nasza ekipa kadry dwa tysiące jedenaście, no to jest, myślę, że taka ogromna duma dla mnie, dla niej i myślę, że dla całego Warsaw Basketball. To, że zainteresowała się tym programem Junior Coach, to, że dołączyła do niego, no to myślę, że fajnie pokazało jej, jak wygląda dokładnie proces nabywania nowych umiejętności i myślę, że też dzięki temu to na przestrzeni tych ostatnich dwóch lat bardzo fajny postęp koszykarski zrobiła. Zwyczajnie patrząc na to, jak uczyć innych, zaczęła też bardzo świadomie podchodzić do procesu poznawania nowych umiejętności.
Absolutnie zakochałam się w tej pracy, uwielbiam przychodzić do dzieciaków, prowadzić treningi. W lato jadę na dwa Drops Campy jako trenerka, już jako coach dwa, czyli trener drugiej dywizji, a nie tak jak w tamtym roku jako junior coach.
Ona ma fajny dryg do tego, tak jak mówiłem, ma fajne spojrzenie na koszykówkę i bym powiedział, że też trochę inne niż ja, o tyle, że tak jak ja jestem często bardzo taki metodyczny w tym, jak próbuję uczyć umiejętności i gdzieś tam chcę robić wszystko dosyć systematycznie, dosyć cierpliwie i dokładnie, to ona ma trochę więcej fantazji, trochę więcej kreatywności i właśnie z perspektywy uczenia samej siebie, czy swojego samorozwoju, no to po prostu uwielbia oglądać gdzieś tam jakąś akcję, zobaczyć coś w W N B A, zobaczyć coś w N B A.
Bardzo, bardzo lubię sobie czasami obejrzeć jakieś highlighty czyjeś, czy skróty z meczów. Bardzo lubię przed treningami, przed meczami czerpać inspirację z różnych akcji, jakby patrzeć sobie na nowe movesy, próbować sobie nowych rzeczy.
Idzie później na boisko, wypróbuje to ileś tam razy, później mi pokazuje, czy to ma sens, czy to jest fajne. Ja wtedy daję feedback, natomiast bardzo często to właśnie wygląda tak, że to ona na coś wpada, to ona coś, czegoś chce spróbować, to ona chce spróbować czegoś nowego i w ten sposób jak gdyby nakręca się ciągle ten jej rozwój, ciągle dokłada nowe rzeczy, nowe jakieś tam zagrania, nową zmianę, nową zmianę tempa do swojego repertuaru zagrań. Ja często mówię, dobra, jak się nauczyłem porządnie tego, to będziemy przechodzić dalej, a ją tam ciągnie, co jest bardzo fajne. Ją tam ciągnie z tą jej energią do tego, żeby okej, a spróbuj tego, spróbuj tego, spróbuj tamtego. Często podsuwa jakieś nowe rzeczy. Ma bardzo fajną właśnie relację z naszymi liderkami w kadrze dwa tysiące jedenaście. Dziewczyny zawsze podchodzą do niej przed jakimś tam meczykiem treningowym, mówią: trenerko, jakie tajne zadanie na dzisiaj? I ona coś tam mówi, dobra, to zrób to i to i to. I później jak się uda, to tylko ręce do góry, uśmiech w stronę trenerki. Trenerko, zrobiłam zadanie. Jej historia, no to jest o tyle ciekawa, że Pokazuje to, jak ciekawie można się rozwinąć u nas, jeśli dostaje się trochę więcej wolności, trochę więcej takiego luzu, swobody w tym, żeby eksperymentować, popełniać błędy, grać odważnie, nie bać się właśnie rzeczy trudnych, nie bać się zrobienia straty, na tych błędach się uczyć, podchodzić do tego tak, że będę próbował, będę starał się nabierać te nowe umiejętności.
To, co mnie tak bardzo ukształtowało i to, co mi pozwoliło zrobić tak duży progres od czasu, kiedy gram w Warsaw Basketball, to jest właśnie ta swoboda, przestrzeń. Mogłam robić to, co chciałam, rozwijać się tak, jak chciałam, ćwiczyć różne wykończenia, kombinacje zmian pod nogami, za plecami, robić rzeczy, których tak naprawdę nie robiłam wcześniej, ponieważ wcześniej byłam w takim po prostu systemie. Były zagrywki i tak dalej. No i tam raczej każdy miał przydzieloną rolę, a tutaj w Warsaw Basketball jest zupełnie inaczej, ale ogólnie no to a ta swoboda daje takie poczucie, że możesz robić to, co chcesz, możesz się rozwijać w swoim tempie, tak jak chcesz i jestem bardzo wdzięczna temu miejscu, ludziom i trenerowi, że mogłam się tak rozwinąć. To jeszcze bardziej wzmocniło tą moją miłość do koszykówki i, no i uwielbiam spędzać czas na treningach. No to to jest coś, co po prostu mnie uskrzydla i daje taki napęd, energię. Moja cała rodzina, szczególnie moja mama się śmieje, że nigdy o niczym innym nie mówię, tylko o koszykówce <laughs> i czeka, aż, aż tylko powiem o czymś innym. Tak naprawdę nigdy nie straciłam do niej miłości przez osiem lat i myślę, że też nigdy się to nie stanie.